Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tiny Room Stories Town Mystery. Na początku tego odcinka chciałbym was, no po prostu przeprosić za to, że w tamtym tygodniu był tylko jeden odcinek, ale no nie wiem, chyba będę robił po jednym odcinku w tygodniu, bo jakoś chyba tracę wenę, ale smutki na bok. Pierwsze, trzeba załatwić e, kolejny rozdział, e, Dom Ojca. O kurde, to już... Ciekawe, ile jeszcze dostało tego. Dom, kochany dom. Tankując samochód, wracasz do domu swojego ojca. Może tam znajdziesz wzmiankę o laboratorium. Miasto wokół ciebie wydaje się normalne, ale masz stałe wrażenie, że nie jest to ten sam Redcliffe, którego widziałeś, kiedy po raz pierwszy do niego przyjechałeś. No, nie wiem. Ej, a czy to nie jest ten sam dom? Zamknięte? Przecież... Przecież ja już tu byłem chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje, gdzieś drugi albo nawet pierwszy odcinek, ale nie pamiętam. Może coś jest, nie jestem shopem. Eee, pff, czekajcie, tu trzeba było co? Zamknięte? Pff, czekajcie, jak ja otworzyłem to? Czekajcie, a może... O właśnie, tu pewnie coś będzie. No właśnie, klucz. Eee, nie wiem, czemu się pierwszy nie popatrzyłem do tego. Tak, ja już tu byłem. Hmm, w domu wszystko się zmieniło. A, to już nie jest ten sam dom. Chociaż? Jeszcze ja wiem. Tak w sumie pamiętam go tak jak teraz, nie? O, tu mogę wejść. E, czy tu coś się zmieniło? Czy ja mogę wziąć coś? O. Okej, czyli będzie trzeba w radiu ustawić e, częstotliwość pewnie. Jakąś. Tutaj mogę wyłączyć i włączyć światło. Tu mogę coś robić? Nie. No dobra. E, czy tu coś jest? Tu coś jest. Tu jest książka, na pewno to bierzemy. I znowu tam będzie zagadka z tym? Z tymi książkami? Zapewne. Ym, mogę tu coś zmieniać. Aha, mogę wkładać tu książki. E, brakuje niektórych książek w, e, w rzędzie, tak? Jak? Że co? Tak jak poprzednio. Aha, no, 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 tak, tak, tak. E, okej. Czaję. Mm, tylko opcja jest taka. Aha, to jest obojętne. Bo patrzcie. W sumie to jest obojętne. Muszę znaleźć e, z górnymi paskami, z środkowymi i z tymi. E, z dolnymi jakby. No. Co to? Okej, włączyłem coś. Tutaj będzie trzeba mi hasło. Okej, na razie jakoś idzie. E, Okej, czyli trochę przestawione to jest, ale niezbyt dużo się zmieniło. No, no nie powiedziałbym.
Dobra, czyli tak, tu jest kolejna książka, tu jest kolejna książka. Aha, dobra, już się wystraszyłem, że to jest dolnym paskiem. No dobra. Pod łóżkiem coś ciekawego, nie mogę zajrzeć pod poduszki. Mogę zamknąć okno? Mogę, ale to nigdy mi się nie sprzedało tak naprawdę. E, dobra. Środkowy dajemy tutaj i to dajemy tutaj. To w sumie chyba nie ma znaczenia, e, gdzie miała być ta książka, ale... Ale nieważne. Dobra. Co to jest? To jest lemoniada, nie ma tutaj nic interesującego. Noże. Tutaj jest jakaś zmywarka. Tutaj narzędzia, latarka. A nie działa. E, nie ma bateryjek, właśnie. Okej. I będzie trzeba poszukać jakiejś baterii. Mm, dobra. Pusto. Puszki. Hmm, odświeżający. Dobra, no to wypijmy wszystko. <laughs> Nic nie ma. Chyba nic nie ma. Talerze. Czy coś przegapiłem? Chyba nie. Okej, ten obraz jest interesujący, ale chyba nie... O, tu jest to. Mi się nie przyda chyba. Co to jest za stół dziwny? Mm, dobra, już dokończymy z tymi książkami. Czy to, czy to miało jakieś znaczenie? Okej, nie miało znaczenia, więc do... Uuu, okej. Mogę zmieniać te kartki. dwa, dwa, dwa. trzy, dziewięć. Okej, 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 okej. Okej, czekajcie, spróbujmy typowe hasło. jeden, osiem, dwa. Eee, chwila, muszę sobie to gdzieś zapisać. Okej, to chyba na razie z tym nic nie zrobię. Chociaż... Też myślę, żebym zrobił w sumie. Eee, dobra. Okej, czy tu coś jeszcze jest? Tu mamy pilot. Mogę go włączyć. Brak sieci. Brak sieci? Okej. Brak sieci? No dobra. Eee, czy tu coś jeszcze jest, panowie i panie? Mogę wejść na górę, ale czy ja tu coś mogę zrobić? Tu jest jakiś cem. Nie, no nie, nie, nie. To nie ma. O, o, obraz. O, o, o. Hmm, nic się nie stało. Nic się nie stało? Dlaczego nic się nie stało? What the hell is that, bro? Czemu się nic nie stało? Ja spróbuję to zrobić. Czy może sieć będzie? A, wątpię. Okej. Czyli jakby... O. trzy, cztery, cztery, trzy, cztery, trzy, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, trzy, dwa. To jest, czy to może być hasło jakieś? Czekajcie. Czy to może być hasło? Nie, Na. Wiecie. O, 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 tu są baterie. Wait. Okej. Okej. O, wow, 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 mamy latarkę, czekajcie. To tylko po to nam to było? Wyłączony. Wyłączony. No dobra. Okej, czyli jakby nam pilot... No, jakby, no już nie mamy pilota. <laughs> Gdzie ja mogę zaświecić?
A few moments later.
Dobra, mam rozwiązanie. Pa- Proszę państwa, mam rozwiązanie. Pierwsza liczba, nie, tu jest jedynka, czyli pierwsza liczba, to szóstka. Druga liczba, jedynka, bo to jest jed- jakby jedyna cyfra, która się kryje tutaj, nie? Trzecia liczba to jest trójka, bo jedyna liczba, która się kryje po prostu, nie? Piąta liczba to jest czwórka, a czwarta to jest dziewiątka. Uwaga, proszę państwa. I czy to jest poprawne hasło? sześć, jeden, trzy, dziewięć, cztery. Proszę państwa, genius. System bezpieczeństwa. Wszystkie zamki są zamknięte. Otwórz. O, wygląda na to, że coś się otworzyło. Pewnie wiem co. Raczej na sto procent wiem co. No okej. Czyli wiadomo. Nie działa? A dlaczego nie działa? Może zaświecimy? A tu mogę świecić, czy tylko tutaj? Okej, nie wiem. Mogę to wziąć na przykład? Aha! Synu, pamiętasz jak dopro-, e, e, doprowadzałeś mnie do szału, gdy byłeś dzieckiem? Mm, jako dziecko bardzo lubiłem włączać i wyłączać światło w sypialni raz za razem. To naprawdę wkurzało mojego ojca. Włączać i wyłączać światło w sypialni raz za razem. Okej, czyli pewnie wiem, co muszę zrobić. Czyli co mam wyłączać tak po prostu? Światło w sypialni? Zobaczymy. Nie wiem, czy o to chodzi. Pudła. Czy tu coś jest? Chyba nic. Nie działa, aha. No okej, no to idźmy do sypialni. Patrzcie na to. Sypialnia? Raz. Okej. Uuu, hasełko osiem osiem dwa dwa pięć pięć. Okej, czyli e, idziemy tutaj.
osiem, osiem... Mm, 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 dwa, oh my god, dobra. Dwa, o ma... <laughs> Jakim ja jestem, nie wiem. Pięć, pięć. Mm, here we go! Mamy to. Jeśli przeczytasz ten list, to mimo mojego ostrzeżenia rozpocznij eksperyment z kryształem. E, to mimo mojego ostrzeżenia, aha, okej. Ale najpierw najważniejsze. Pięć lat temu władze miasta podczas prac remontowych znalazły pod kościołem starożytne ruiny. Było to, była tam wiele różnych książek i jakichś urządzeń. Wszystko skupiło się wokół jakiegoś kryształu znajdującego się w, głę-, w głębinach gór Redcliffe. Burmistrz wraz z elitą finansową miasta spodzie-, e, spodziewał się, że mogą zarobić na nim trochę pieniędzy i zorganizować wykopaliska na zboczu góry. Tam znaleźli ten dziwny kryształ. Czas iść, zobaczymy, co mogę znaleźć w tym laboratorium. Uuu, czyli my idziemy do labo-, laboratorium? Teraz? Czyli już mogę wyjść? Czyli już koniec roboty tak naprawdę? E, chyba tak, chyba tak, więc idziemy do auta. Tak, mogę iść do auta, więc... Okej, jaki jest kolejny etap? Uuu, rozdział ósmy. Jakiś blok. Hmm, okej, ale to by było na tyle w tym odcinku. Ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia, cześć, papa. I nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, papa.